W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
<laughs> W jakich? No nie było. Nie było.
Brak.
Brak.
Dzisiaj może się kolega. Miłego na razie. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Nie pamiętam.
Ale to było gdzieś na dyskotece, romantycznie.
Romantycznie.
To z pierwszym facetem?
Tak.
Jak długo musiał się starać?
Oj, długo.
Pół roku, rok, 3 miesiące?
Nie pamiętam.
No dobra, dziękujemy. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Nie będę odpowiadać na to pytanie.
Okej. O, ta pani tutaj się śmia, to na pewno fajnie odpowie.
Ona ma urodziny dzisiaj.
O, to może ty odpowiesz. <laughs> Dobra. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Dziękuję, nie.
Nie pamiętasz? Dziewicą? A to jeszcze istnieją takie...
No, najwidoczniej.
Ile masz lat? Ile lat?
30-letnie.
O, 9-2 rocznik.
Nie no, żartuję, 29, ale nie.
Czyli 9-3 rocznik.
Nie kontynuujmy tego.
No dawaj, dawaj. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
O co? Nie chcę! Nie będziemy odpowiadać na takie pytania.
Okej. Jeszcze za trzeźwe.
Pan ma na imię Dostana?
Ja mam na imię Łukasz, a tobie zadam pytanie, w jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Nie zadaję się takich pytań.
No z facetem.
A czemu ja? Ja nie odpowiadam na takie pytania.
Nie, wstydź się.
Ja nie miałam.
Jesteś dziewicą.
Nie. <laughs> Tak! Maryja. A moja mama to zobaczy. <laughs> Nie no.
Aż taki przypał z pierwszym razem?
Ja nie odpowiadam na to pytanie.
A, czyli było grubo. Ale pamiętasz go.
Koleżanka odpowie.
Ale pamiętasz go?
Kogo?
Tego pierwszego.
Podaj narodowość. <laughs> Ja muszę do toalety. Nie, nie, nie.
A po lekkiemu?
I to też takie odpowiedzi spoko. O, tutaj. Cześć. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Boże święty.
Ale to już o co pytasz, to wiesz.
Właśnie. Który?
Pierwszy raz z facetem.
Ale musimy na takie pytania odpowiadać?
W życiu nic nie musisz, możesz wszystko.
No to podziękujemy.
A czy rozmiar ma znaczenie?
Podziękujemy.
Dobra, dzięki. A tutaj.
Nie.
W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Nie odpowiadam. No. Pierwszy raz czego?
Pierwszy raz z facetem.
A co licznie, niepubliczne.
Skryte.
Skryte. Niedostępna dziewczyna.
To jakie to było miejsce?
A nie wolno mówić.
Łóżko?
A może i nie łóżko?
Szafa?
A może i nie szafa?
Samochód.
Nie wiem.
A pamiętasz?
Nie.
I wszystko jasne. Dobra, to która chętna na odpowiedź? A, dawaj już. O, to ona została. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz? Siema dziewczyny, takie pytanko do was. W jakich okolicznościach był wasz pierwszy raz?
<laughs> Nie pamiętam.
Ja nie mówię po polsku, naprawdę.
Nie pamiętasz, bo co? Za dużo alkoholu?
Tak, tak.
Czy gdzieś na imprezie?
Mhm.
W kiblu?
Nie.
A gdzie?
Nie powiem to.
W krzakach. U niego w mieszkaniu. W samochodzie. Pod dyskoteką.
Nie.
To gdzie?
Nie powiem.
Dlaczego?
Bo nie chcę.
A, no szkoda.
Dzień dobry.
Cześć. Dobra, i tak wiesz, podchodzimy od razu. Cześć dziewczyny, w jakich okolicznościach był wasz... W jakich okolicznościach był wasz pierwszy raz?
Znam.
Ja nie znam.
Ja nie powiem.
Ja znam, nie, my nie chcemy być.
Cześć dziewczyny, w jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Ми не розуміємо по-польську.
A ja też nie. Cześć, takie pytanko do ciebie. W jakich okolicznościach był twój pierwszy raz?
Я не розумію вас.
A, okej, nie ma problemu. Takie pytanko mamy do was. W jakich okolicznościach straciłyście... W jakich okolicznościach był wasz pierwszy raz?
Nie miałam jeszcze.
Ja też nie, więc nie odpowiem na to pytanie.
A ile macie lat?
17.
20.
17 o tej porze na dworze?
W jakich warunkach straciłeś swój pierwszy raz?
Na kanapie w pokoju.
To z dziewczyną, czy jakoś?
Tak.
I długo byliście razem?
Tak.
To znaczy?
No tak, nie wiem. Rok, pół roku.
A w jakim wieku?
Pod koniec liceum.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Miłego. Chodzą od prawej do lewej. Alkohol się leje, bo to jest Polska, proszę państwa. To jest Polska, tu trzeba pić. Trzeba pić, żeby żyć, bo to Polska. Cześć dziewczyny, w jakich okolicznościach... Po jakiemu? W jakich okolicznościach straciłyście swój pierwszy?
Ukraina.
Gdzie?
My z Ukrainy. We are from Ukraine. Yeah.
You are from Kenya.
Kenya?
Yeah.
Yeah, I like Kenya. So good nature. Yeah.
Afryka, Afryka.
Africa, Africa.
Afryka, Afryka, Afryka.
Neprzystojno, neprzystojno.
No ja też widzę, że zajęła twarz.
Moja?
No, moja?
Moja.
Nie, moja średnia.
Moja.
Ja jestem jej obrońcą. Cześć. Nie mam nic.